Vlog, który za chwilę zobaczycie o Filipie Chajzerze też już był, aczkolwiek wymaga pewnej aktualizacji, gdyż Filip Chajzer ostatecznie nie zawalczył we frikach, ale wspomnijcie moje słowa, jeszcze zawalczy. Dlaczego? A tego to w sumie nikt nie wie. Może się czegoś przestraszył, a może to jakaś, wiecie, faza na zasadzie dzisiaj jest super, a jutro będzie smutno. Nie mam pojęcia. W każdym razie, no, zareklamował świetnie swoją książkę i to jest pewne, chociaż teraz będzie miał pewną zagwozdkę, no bo zrobił sobie zęby, no to w razie czego <laughs> dać sobie te zęby wybić trochę będzie głupio, ale może mu się po prostu uda zawalczyć. Zobaczymy, znaczy w sensie z całymi zębami. Marcin Najman chwali się, że miał być jego przeciwnikiem zamiast pierwotnie Gimpera. Może jakby się Filip Chajzer przygotował, to może by i tego Najmana położył. Przypominam, że w pierwszej chyba swojej walce zrobił to taksi Złotówa, więc może by się nawet udało. Chociaż wydaje mi się, że mogłoby być trudniej Filipowi. No, z czego jeszcze od tego czasu Filip zasłynął? Ze swojego słynnego telefonu Nokii, która nie ma, wiecie, wyświetlacza, nie jest smartfon, smartfonem i tak dalej. Wszystko pięknie, ładnie, no widzieliście to u Mateusza Kaniewskiego, zapewne cały internet to widział, tylko moim zdaniem troszkę, troszkę za to przepłacił, bo przecież nawet jak nie ma oryginalnej Nokii, to mógł sobie kupić jakiś tańszy zamiennik, a nawet jak jest oryginalna, to można ją było kupić za taniej niż tam, nie wiem, tysiąc czy dwa, to na pewno. Ale wspomnijcie moje słowa, Filip Chajzer jeszcze wróci. Wróci do freak fightów i zawalczy. Jak nie w Fejmie, to w innej federacji. Bo on tam pasuje, on się do tego nadaje i myślę, że jeszcze go w klatce zobaczymy. A tymczasem wysłuchajcie vloga o Filipie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. A dzisiaj być znanym to nie problem. Wystarczy być sprawniejszym niż ja. Ja też jakbym był sprawniejszy, to wystarczy, że nie wiem, wyskoczę z parteru, z jakiegoś powiedzmy balkoniku z gołą dupą, zrobię salto jakieś albo nawet nie, strzelę jajami o beton, wyłożę się z bólu, już jestem znany, wszyscy się śmieją i mogę sobie potem krzyczeć, że chcę walkę na fejmie. Słuchajcie, Chyba wczoraj to było, Fame ogłosił Filipa Chajzera w swoich szeregach i wystąpił on już na konferencji prasowej. Czyli wychodzi na to, że Marecki coś tam wiedział, ale pomińmy to. Dobra, i ja tam nic do Chajzera nie mam. Posłuchajmy, dlaczego wchodzi do Fame.
O, no właśnie.
A ja ci powiem, co ja robię. Ja chcę, żeby moje życie było fajne. I ja mam dosyć polskiej zimy. W związku z tym kupiłem sobie mieszkanie w Hiszpanii. To w ogóle jest taka historia, że e, powiedziałem, dobra, ja je biorę. Pani mówi, no, ale musi pan wpłacić zaliczkę. Ja mówię, bardzo proszę, to jest moja zaliczka. Zaliczka poszła. Ja tak myślę, Filip, ty idioto, przecież ty nie masz pieniędzy. Bo ja wszystko w biznes puściłem, nie? Wszystko, co miałem, wsadziłem w kebaby.
Poszło?
W obrocie, no wiesz, w obrocie kupujesz nowe, e, nowe sprzęty, nowe przyczepy, to wszystko się mieli, twoja zdolność kredytowa <laughs> już wygląda jak gówno.
Zazdroszczę Filipowi Chajzerowi myślenia o finansach w tak optymistyczny sposób. W momencie, kiedy otwiera biznes, inwestuje pieniądze, kupuje sobie mieszkanie w Hiszpanii. Ot tak, a nie mając w ogóle kasy na koncie, wpłaca jeszcze ostatnie pieniądze jako zaliczkę. No, powiem tylko tyle, że tak życzę powodzenia temu dyrektorowi finansowemu <laughs> tego kebaba, bo z taką fantazją Filipa to naprawdę musi być kompetentny facet. Ja to w ogóle muszę Filipowi Chajzerowi podziękować, bo pewnie myślicie, skąd ja wiem, że on ma dyrektora finansowego kebaba. No z Facebooka, bo odkąd ma tego kebaba, to cały Facebook mi się tym kebabem zalał, w sensie tymi reklamami kebaba, tymi filmikami, tymi postami i tak dalej. W związku z czym, no ja kebaba lubię i myślę, że należałaby mi się jakaś zniżka, skoro <laughs> tyle tego oglądam, ale nie w tym rzecz. Podziękować Filipowi Chajzerowi to ja chciałem za to, że ja zacząłem mniej zerkać na Facebooka, dlatego że po prostu mi się już odechciewa, bo albo widzę Filipa Chajzera, albo kebaba, a kebaba to ja lubię wtedy, kiedy mogę go zjeść, a niekoniecznie na niego tylko patrzeć, bo to bez sensu.
Ale ja bardzo chciałem mieć to mieszkanie, bardzo, bo ja naprawdę e, na czterdzieste urodziny chcę już sobie też żyć w jakimś ciepłym kraju. Po prostu...
Trochę tu, trochę tu.
Kurde, a ja też chcę dużo rzeczy. Ostatnio to chciałem na Opener pojechać, tylko właśnie kasy nie było. A tak mieszkanie w Hiszpanii też bym nie pogardził, też bym chciał, także Fame, no co prawda jest, no wiecie, jest noc, ale jakbyście mogli do mnie zadzwonić, tak kurczę, nawet za piętnaście minut też odbiorę, albo w ogóle do mnie zadzwonić. A najlepiej to napiszcie es em es a, bo ja nie odbieram telefonów tak za bardzo, jak nie znam numeru, to jak będę miał es em es a, to bardzo chętnie odbiorę i też sobie chętnie zarobię na mieszkanie. A co? A i rywala mnie znajdziecie odpowiedniego, bo wydaje mi się, że debiutantów takich, wiecie, co to sprzed komputera nie wstają, też bym tam jakiegoś poskładała, dlaczego nie? W sumie to wszystko mi jedno, bylebym pieniądze dostał.
Trochę tu, trochę tu, tak, dokładnie.
To jest dobry plan.
Tak. I stary, i, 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 i posłałem sześć tysięcy euro takiej opłaty zaliczkowej i sobie myślę, no i co teraz? I sobie myślę, skredytuję, nie? I piętnaście minut później dzwoni telefon.
Co za przypadek.
No to wiesz.
Cześć, Fame M M A. A ja mówię, nic się nie dzieje przez przypadek, to była afirmacja.
No tak. Trzeba brać.
Trzeba brać. I ja pytam, będę się
Mogli mu powiedzieć, że będzie ring girl, byłoby zabawniej.
napisać, oni mówią tak. Ja mówię, świetnie, róbmy to. Ale powiem ci, że pobudką pierwszą była właśnie ta, żeby sobie kupić to mieszkanie w Hiszpanii.
Widzicie tego wystrzelonego w kosmos faceta takiego pozytywnego. Tutaj mieszkanie w Hiszpanii, tutaj interesy i wszystko naraz. Tak. Wiecie, no ja bym to tak odpowiednio nazwał, ale też nie mam takich kompetencji, więc sobie daruję. Ale to, że tak powiem, znane są takie przypadki, że raz ktoś jest bardzo smutny, a potem bardzo wesoły, a potem bardzo smutny, a potem przesadnie wesoły i tak dalej, i tak dalej. No, w przypadku Filipa Chajzera to ma on też powody oczywiście do smutku i prawo jak każdy z nas. Tylko że no wiecie, tak jak wspomniałem, widzę go teraz bardzo dużo na Facebooku i ostatnio był bardzo smutny i no, miał prawo do smutku, dlatego że tam ludzie pisali, że jakiś tam dzieciak nie dostał pieniędzy, się okazało, że to jeszcze wszystko jest w toku i racja jest po jego stronie, przynajmniej według jego relacji. Goniec tam umieścił informację, że jego szef finansowy mu położył fundację, więc było tam niewesoło. Też nie wydaje mi się, żeby Filip Chajzer był takim człowiekiem, czy miał taką konstrukcję psychiczną, żeby, wiecie, wziąć pieniądze i gdzieś się zaszyć, tym bardziej, że jest osobą rozpoznawalną, publiczną, cały czas jest, nigdzie nie zniknął, więc to się pewnie wyjaśni z tym dyrektorem, jak to tam było. Miejmy nadzieję szybciej niż później. Natomiast no, może trzeba było tego jakoś pilnować. Tam też było w oświadczeniu jednym, że ma złą sytuację rodzinną i tak dalej. Nie będę w to wnikał, ale zaraz powiem wam, dlaczego ja teraz nagrywam o Filipie Chajzerze i dlaczego tym razem to ja się go czepiłem, bo tak w sumie o to wszystko to się można trochę pośmiać, trochę sobie pożartować, że to tak wesoło, chociaż to wcale nie jest wesołe, bo za chwilę może się okazać, że z takim zarządzaniem finansowym to i ten kebab po prostu weźmie i pieprznie i nie będzie już się śmiać z czego, w sensie Stanowski nie będzie mógł się śmiać z budy z jedzeniem, ale to inna sprawa.
Gimperem.
Moi drodzy, to co powiem będzie dla mnie bardzo ważne i chciałbym wykorzystać platformę Fame M M A do powiedzenia czegoś dla mnie turbo, ale to turbo istotnego. Wiem, że moje życie nie będzie już po tym takie samo, nigdy. Wiem, że tego będzie dużo, ale wiem, że powinienem, że chcę stanąć w prawdzie. Zadałeś pytanie, czy boję się tej walki. Odpowiem ci, że nie, bo przy całym szacunku dla tego chłopaka naprzeciwko mnie, Elo, walka z nim to dla mnie trochę jak paproch. Byłem ćpunem, waliłem kokę, hardkorowo. W najtrudniejszym momencie co sześć minut, taki był interwał. Każda sekunda staje się wiecznością. Słuchajcie, to jest tak totalne gówno. Jestem tutaj po to, żeby powiedzieć, że to nie jest walka z przeciwnikiem. To jest walka o siebie, o swoje życie, o nowe życie. Ja nie pizgałem, moi drodzy, koki po klubach, po imprezach. Nie, w smutku, kurwa. W domu, przy zamkniętych żaluzjach. Jestem tu po to, żeby powiedzieć dzieciakom, nie dotykajcie się do tego szajsu. Piszę o tym książkę. Nazywa się Kokaina, szczęście w kresce. I moi drodzy, ta książka powinna być przeczytana przez każdego, kto myśli o tym, żeby zrobić swoją pierwszą i być może ostatnią, a ta ostatnia będzie tuż przed śmiercią, bo to się tak kończy. osiemdziesiąt procent ląduje w piachu, dwadzieścia procent wychodzi.
Brawo! Patetycznie prawie jak list carycy, który nie istniał, ale tak wiecie, przekaz oczywiście jest w stu procentach pozytywny, z tym, że ja wiem, że ten wywiad zapewne był później, po konferencji. Taki pozytywny, fajny, powiedzenie, że jestem tu dla kasy, ale wcześniej, słuchajcie, ja mam ważny przekaz, wręcz tak aktorsko, więc nie ujmując tutaj nic intencji, wiemy, że Filip Chajzer ma umiejętności aktorskie, tylko że wychodzi na to, że można sobie odpierdalać różne akcje. Przy czym ja wiem, że Filip Chajzer ma dużo, bardzo dużo powodów do smutku. I tutaj nie oceniam i nawet nie chcę zaczynać tego tematu. Tylko że inni ludzie, ja sobie nie wyobrażam, nie będę tutaj jakoś stopniował cierpienia, ale cierpią w różny sposób i nie sięgają po takie rzeczy, a jeżeli sięgają, to nie dostają takiej nagrody. I w tym przypadku było to powiedziane moim zdaniem w złym miejscu, w złym czasie i było to nieprzemyślane, bo dzieciaki, które oglądają Fame, to oni tam samych takich widzą. Zobaczcie na Tomasza Adamka. Ostatnio wypił sobie wino, potem rano piwko przed lotem, a potem był ciężko zdziwiony, że podziękowali mu za lot.
Zobaczcie sobie Martę Linkiewicz. No to, to już dawno temu. Natomiast no, odkąd zrobiła to, co zrobiła w autobusie, można powiedzieć, że to była pewna wariacja na temat z autobusem Arabów. Zdradziła go jak w budce suflera, tylko tam zdrady nie było, ale był cały autobus. To od tamtej pory kasy ma tak. I ja nie zazdroszczę niczego, tylko powiem, że momentami to już mnie obrzydzenie bierze. I to wcale nie dlatego, że ja tym ludziom czegoś zazdroszczę albo że zarabiają pieniądze, bo tak im dłużej o tym myślę, to sobie tak uświadamiam na serio, że nie zawsze <laughs> chciałbym być na ich miejscu, bo to po prostu żenada. Na przykład taka Marianna Schreiber to zrobi sobie zdjęcie w jakimś krótkim topie, gdzie więcej widać jak nie widać i podpisze przyszła pani posłanka i to już jest powód, żeby ją angażować do fejmu, czy, czy do jakichś wywiadów, czy do czegoś. Wszyscy robią to na poważnie i może bym z nią też zrobił wywiad, a czemu nie? Ja tutaj się nie obrażam na to, tylko nie wiem, o co bym ją pytał. Ten świat tak po prostu funkcjonuje. Ja po prostu się zastanawiam, no kiedyś jak był ktoś, kto coś brał, jakieś narkotyki, to jak z tego wychodził, to się mówiło, że samo to jest bohaterstwem i się podziwiało. Natomiast nikt nie robił sobie na tym jeszcze jakiejś autoreklamy, mówiąc, że napisze książkę, którą trzeba będzie przeczytać, żeby ją wszyscy przeczytali. Mam tylko nadzieję, że ta książka tak nie zaleje internetu jak ten kebab, bo ja też czytałem książkę o narkomanie, tylko że ten narkoman, jak chciał przestrzec, to napisał tę książkę paręnaście, jak nie parędziesiąt lat po tym, jak wyszedł z nałogu i był terapeutą. To jest pewna różnica też. I napisał tą książkę i chyba na niej nie zarobił za dużo. W sensie na pewno nie tyle, ile zarobi Filip Chajzer na swoje mieszkanie w Hiszpanii, bo on po prostu je chciał. Mówiłem o moim znajomym Andrzeju Kaczorze Kaczkowskim, który napisał książkę Ja, hippie narkoman. To jest książka, którą warto przeczytać, tylko że on nigdy nie robił z siebie z tego powodu, że tak powiem, autorytetu, że każdy powinien czy coś. Druga postać, nie postać, osoba, która mi przychodzi do głowy, to jest Jerzy Górski. Też był narkomanem, tylko że potem przebiegł Ironmana i takich ludzi można podziwiać. A tutaj no już się czuję dumny, bo zwalczył nałóg. Jakby super w ogóle, że się czuję dumny. Tylko że przedstawienie tego w ten sposób, że czuje się dumny Filip Chajzer z siebie, bo zwalczył nałóg i zawalczy w Fame M M A i dwa razy dziennie idzie na trening, to jak to jest jego osiągnięcie życia, gratulacje. No za te pieniądze to może jest. Tylko że teraz wychodzi na to, że wiemy, dlaczego wywalili go z telewizji, ale w międzyczasie jeszcze miał YouTube'a, jeszcze mógł robić inne rzeczy, nie ujmując mu niczego, bo może rzeczywiście ten kebab to było <laughs> jego marzenie życia. Stop, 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 teraz żeby nie było. Pan Jerzy Górski, ten, który wygrał Ironmana, on sobie żyje. Tylko ja mówiłem o nim, że zrobił pewne rzeczy w czasie przeszłym. Natomiast wracając do Chajzera, ja nic nie mam do tego, co on robi teraz. I fakt, że przestrzegł. Dobrze, miał do tego prawo, fajnie, że powiedział, że to gówno, że będzie ostrzegał i tak dalej. Tylko że gdzieś tam podświadomie to osoby, zwłaszcza te młodsze, które oglądają sobie Fame, będą oglądać Fame z jego udziałem, mogą zrozumieć to tak, jak ja to w pierwszej chwili zrozumiałem. Patrząc na ludzi, którzy tam w ogóle są, a do tego jeszcze dochodzi Filip Chajzer. Jupi, wystarczy być znanym, a potem można poodpierdalać, a potem ci jeszcze w Fejmie zapłacą. Właściwie w nagrodę. No ale czego się spodziewać? Trochę tak może refleksji od Fejmu, bo tam szefem jest, chociaż właśnie refleksji, sam sobie odpowiedziałem. Tam szefem jest Boxdel, więc chyba nie bardzo. W sensie takim, że no zobaczcie, ostatnio Adamek odpierdolił, a teraz dostanie walkę na Narodowym, a właściwie to ja rozumiem, że tam się dostaje pierdylion monet za walkę. Tylko dlaczego Chajzer nagle debiutant jest na Narodowym? Inni tam debiutanci też są, pewnie albo będą. Ja to rozumiem, ale na Narodowym od razu no z grubej rury. Super. Fajnie. Okej. Ot po prostu wychodzi na to, że wystarczy być znanym, a potem możesz fukać do nosa, nic się nie stanie, a do tego jeszcze dostaniesz nagrodę, czyli kasę na mieszkanie w Hiszpanii. No w ogóle super. Super lekcja dla młodzieży. A dzisiaj być znanym to nie problem. Wystarczy być sprawniejszym niż ja. Ja też jakbym był sprawniejszy, to wystarczy, że nie wiem, Wyskoczę z parteru, z jakiegoś powiedzmy balkoniku z gołą dupą, zrobię salto jakieś albo nawet nie, strzelę jajami o beton, wyłożę się z bólu, już jestem znany, wszyscy się śmieją i mogę sobie potem krzyczeć, że chcę walkę na fejmie. A im będę bardziej wulgarny i głupawy, tym lepiej, to może nawet więcej pieniędzy dostanę i będzie to szybciej. Bo tak naprawdę to Chajzer <laughs> dzisiaj nawet specjalnie znany już nie jest, tylko sobie tą walkę wykrzyczał, a zaczął niezbyt kulturalnie od książula. A to było do przewidzenia, że mu się uda. Zaczynam wierzyć, że Marecki może zawalczyć w fejmie, bo jak chodzi o to, co robi i mówi, to świetnie się tam nadaje. Krótko tylko wspomnę o tym, że ja nagrałem dwa albo trzy takie dłuższe materiały ogólnie o freak fightach i mam jakieś takie dziwne przeczucie, że niczym być może nie poparte, możecie to potraktować jako gadanie idioty, że patrząc nawet na te ogromne liczby, jakie wykręca sam Fame finansowo, to okej, okay, przypuśćmy, że jest jeszcze jeden Fame, jedna federacja, która może wykręcać tak ogromne liczby, bo sam lubię sobie czasem obejrzeć w wykupie, chociaż teraz to się też zastanowię właśnie ze względu na ten przekaz, bo jednak pewien niesmak pozostaje, natomiast patrząc ogólnie na freak fighty, być może tutaj Fame nie jest wyjątkiem, to wydaje mi się, że to jest jakaś jedna wielka bańka finansowa, na zasadzie tak jak to bywało wielokrotnie z piłką nożną, że też były różne <laughs> afery finansowe i my się tutaj dopiero przekonamy, w sensie kiedy nagrałem pierwszy raz o tym, że mam takie przypuszczenia, że tu może być finansowo w jednej, drugiej, trzeciej federacji jedno wielkie pierdut, to myślałem sobie, nagrywam taki materiał, okej, to jest tylko moje zdanie, może mam do niego prawo, może nie, może ktoś się czepi, przeszło bez echa. Ale naprawdę to jest temat, którym być może warto, żeby się zainteresowali więksi youtuberzy, telewizja, bo czasami się naprawdę mocno zastanawiam, skąd się biorą tak ogromne cyfry na wypłatach niektórych osób, które naprawdę nie są jakieś mega znane, a powiedzmy sobie szczerze, że no Filip Chajzer w świecie osób, do których Fame kieruje swoją ofertę, przypuszczam, że to są młodzi dorośli, to nie jest też znowu jakoś super znany, bo też pomyślmy sobie, ile czasu już minęło od tej chwili, kiedy mówił o nim na przykład Gargamel, czy Mateusz Spysiński, czy ktoś tam jeszcze inny w internecie. To już naprawdę minęło trochę czasu. Dzisiaj dwa, trzy tygodnie w internecie to już jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. No nic, cześć, trzymajcie się i do następnego razu.